Bajka o fioletowej spódniczce i jej przyjaciółce szarej spódniczce. Fioletowa spódniczka śpi w łóżku. Fioletowa spódniczka wstaje z łóżka.
I patrzy przez okno.
Tak. Czy przez okno. Mo, ma, tu można przeczytać.
Tak.
Fioletowa spódniczka wychodzi z domu.
Tak. I spódniczki idą na spacer.
Spódniczki idą na spacer. Tu jest droga.
Mm. Ale tu bałagan. Posprzątajmy go.
Tak.
Uf.
Tu jest miska, tu są rękawiczki, tu jest woda, tu jest worek, tu jest opona.
A to jest rzeka, tak? Płynie taki bałagan w rzece.
Taka.
I wszystko wyjęły z rzeki. Brawo.
Tu jest śmieci, a tu mają w ręce.
Wszystko wrzuciły do śmieci. Piękne dziewczyny z nich są.
I się zasmuciły.
Zasmuciły się, że ludzie tak bałaganią.
Nie, raczej bluzki po bluzki tu są.
To bluzki zrobiły.
Tak.
Spódniczki wracają do domu.
Tak, wracają. Tu jest droga.
Ale ma lampkę fajną.
A tutaj spódniczka śpi w łóżku.
Fioletowa spódniczka. Z tak, zasypia w łóżku.
I tu ma taki ładny wzorek. To jest lampka.
Ślicznie. Ślicz, lampka nocna, nie? Świetna. Super jest ten film.
No to pa.
No to pa. Miłego.